Dzień dobry, dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale GraNaKompa. Ja jestem pabellus. To jest kolejny odcinek Clothing Store Simulator. No i muszę Państwu przyznać, że całkiem, całkiem naprawdę fajnie się e, mi tutaj zaczęło grać. E, widzę, że ci wykładacze towaru to jednak przymierzalnie sprzątają. Więc to chyba wynika z tego, że to jest jakoś tam e, powiedzmy w ich czynnościach zakolejkowane. I dopiero jak wykonają to, co poprzedza jakby zakolejkowaną czynność posprzątania przebieralni, to oni dopiero wtedy tam idą i sprzątają. Niemniej jednak dopiero teraz zauważyłem, że to robią. A wcześniej to ja robiłem, więc nie mieli szansy. Tak czy inaczej, mamy poziom trzydziesty, a to oznacza, że możemy zatrudnić kolejnego magazyniera. Teraz tak, proszę Państwa, bo tutaj y, właśnie ci pracownicy się zbierają i, i, i sobie stoją, jeżeli nie mają wolnego miejsca, ale nie wypada, żeby pani stała. Y, w związku z powyższym y, proponuję, aby kupić y, krzesło. Może nawet dwa. O, ale zanim to nastąpi, to oczywiście y, rachunki trzeba popłacić. Proszę uprzejmie. I y, meble. Także kupimy dwa krzesła na razie z uwagi na, yy, na tego magazyniera, którego będę chciał zatrudnić. O, mamy je tutaj. I teraz proszę bardzo, pani będzie mogła sobie yy, wraz ze swoimi kolegami usiąść. Przez pewien czas nie, nie, nie dało się tutaj zrobić. Zapraszam panią serdecznie. Pani sobie klapnie, odpocznie, bo przecież buractwo kurwa siedzi i, i damy nie puści, no. No taka, takie wychowanie, no. Eee, dobra. To to byśmy mieli. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o stany magazynowe, trzeba będzie je uzupełnić oczywiście. Natomiast yy, zanim to nastąpi, to ja tutaj pozwolę sobie yy, tego naszego kolejnego magazyniera zatrudnić. Możemy również kolejnego uzupełniacza zapasów przyjąć na poziomie trzydziestym. Będzie brać oczywiście dwieście pięćdziesiąt dolarów pensji dziennie. Świetna dniówka, sam bym chciał tyle zarabiać. Natomiast pracownik magazynu drugi jak najbardziej się tu przyda, więc, więc tak to będzie zrobione. I, i co? No i kuźwa, jeszcze jedno krzesło muszę kupić.
Co, dziadu, nie starczyło dla ciebie miejsca, co? <laughs> Dobra, mam... Yy, to, a ja widzę, że te postaci to są takie... Yy, aha, to są bliźniaki. Trzeba im zaprojektować koszulki, ale jak na razie to... To jeszcze się waham. Yy, no tu widzę, fajnie to się prezentuje nawet. O, temu kawałek cycusia wystaje z jednej, z drugiej. Także takie koszulki, nie? <laughs> Dla pracowników jak najtańsze. Yy, dobra, słuchajcie, ogarnijmy temat dostawy. Teraz tak, Chick Craze, yy, myślę, że tutaj byśmy mogli zamówić ze cztery. Tutaj zamówimy też ze cztery. Tutaj pięć. Tu możemy zamówić ze trzy. Aha, już nie mogę. Sukienusie to jeszcze domówimy. Yy, pod magazyn. Pod magazyn to jeszcze sukienusi yy, domówię. Tutaj możemy raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj w ogóle brakuje to raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Aha, i tu to samo. Kurde, dobra, to ty przyjedź. I tu Luxline'y. Jeżeli chodzi o te spodnie, one całkiem nieźle schodzą, muszę przyznać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra, tutaj raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj raz, dwa, trzy. Aha. I cztery. Tu raz, dwa, trzy, cztery. Tu raz, tu raz. Tu raz, dwa. Raz, dwa. Oj, chyba się trzy kliknęło. Dobra. Tu dwa. I tu dwa. No i to możemy zamówić. Ok. Yy, dalej, tutaj te budki. Yy, raz, dwa, trzy, cztery bym zamówił. Tutaj to samo. Raz, dwa, trzy, cztery. Yy, tutaj raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery. I to zamówmy. No, zatowarowanie kosztuje, powiem Państwu, naprawdę. Zatowarowanie kosztuje masakryczne pieniądze. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Raz, dwa. Cholera, ale te urbanczyki się nie zmieszczą na dwa. Dobra, to nic. Raz, dwa. To będą czekać. O. I pyk. I mamy to. Dobra. Słuchajcie, mamy na... Y, otwórzmy w ogóle sklep. Y, jak, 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 jak to tutaj wygląda? What ty syno mój! A tutaj jeszcze jeden magazynier się przyda. <laughs> Kurczę blade. No dobrze, no dobrze. Y, dużo wydałem. Koszt zaopatrzenia. Prawie osiemnaście tysięcy. Ładnie, ładnie.
Otwórzmy sklep, ponieważ na sklepie tych produktów tutaj mamy trochę. Aha, jeszcze sprawdźmy, słuchajcie, te nasze customowe ubrania. No trzeba by je zamówić, ale jeszcze nie teraz. Także na spokojnie. Tu widzę, że ekipa sobie siedzi. Dobra, to ja jeszcze zamówię, ale pod sklep. O, rachunki. Rachunki zapłacimy. Zamówię pod sklep, drodzy Państwo, jeszcze jedno to krzesło, no bo mi szkoda, kurczę, tych e, dziabąków pod sklep. Tak, żeby nie trafiło do tej sterty yy, ciuchów, które tam są. I im tutaj dostawię, niech oni sobie spoczną, bo przecież, no wiadomo, to, to do lekkich ta praca nie należy. <coughs> Ale widzę, że teraz we troje to, powin, to powinno jakoś to tam sprawniej pójść. Yy, to jest Style Vista. Dobra. I co dalej, szanowni państwo? I dalej mamy opcję albo ogarnąć temat rozbudowy sklepu dalej, tamtą, w tamtą stronę, o ile to tak, tak poleci, nie? Albo przykładowo możemy wejść tutaj w tego Clothing Passa za pięćdziesiąt tysięcy, aby zobaczyć, cóż to za cudo jest. No bo tu mamy jakieś takie, taką ala lojalkę, coś takiego, tak, że, że jak się logujemy codziennie, to zdobywamy te monetki, te gwiazdki, tak? W drugim dniu pięć koła, ale nie wiem. A season end in nine days. Aha. Mhm. Czyli to chyba są realne dni. Dobra. Także tak to wygląda. Kiki Money. No zrobił twórca takie coś, no. I dzięki temu wydałem wszystkie pieniądze, jakie miałem. Ale ja myślę, że przy takim zatowarowaniu, jakie tutaj obecnie jest dostępne, no to będziemy mogli coś tam zadziałać. No i teraz co? No i teraz jak już uzbieramy wystarczającą liczbę gwiazdek, no to tutaj będziemy mieli przykładowo takie różnego typu rzeczy, które, jak widzimy, no, zmieniają się, są zmienne, tak? Tutaj produkty nie ma, ale meble są. No i tu takie stojaki na buty, czy stojaki na, na kapelusze, czapki, hat to jest chyba kapelusz, czapka, tak? Coś, coś takiego. No to będziemy mogli sobie zakupić. Widzimy jakieś tutaj ściany, regały, tutaj też jakieś, jakieś takie na, na, na buciki. Ta, przyznaję, przyznaję się bez bicia, bardzo mi się podoba. Natomiast yy, raczej nie znajdziemy tego w normalnym tam sklepie i pięćdziesiąt tysięcy na, na, na takie cudo, no dobrze, ja to generalnie dla, na potrzeby filmu, na potrzeby kanału to zrobiłem. Ale gdybym miał opcję, grając dla siebie, żeby wydać, znaczy taki, taki wiecie, dylemat, wydać, nie wydać, nie? To bym nie wydał. Dlatego, że spokojnie grać można na tym, co, co, co jest dostępne w sklepie, tak? I, i spokojnie ten sklep prowadzić choćby na tych e, takich. Tylko dać ich, załóżmy, jeżeli chcemy, żeby więcej ich było, no to dać ich dwie na daną parę, e, na dany model butów. Czyli przykładowo nie cztery, tak jak tutaj stoi, tylko osiem. I po dwie na, na model buta. Natomiast przy tych wykładaczach towaru, to tutaj nawet tyle wystarczy, bo oni to dołożą. To, to nie powinno zejść w tak zastraszająco szybkim czasie, żeby się nie wyrobić. No teraz mamy już trzech tych wykładaczy. Następny wykładacz będzie na poziomie trzydziestym piątym, a ich można aż do sześćdziesiątego trochę zatrudnić. W sumie może być ich siedem. Pracownik magazynu tak samo, może być ich siedem. Jeżeli mowa o kasach, to one na razie są tak jak są, ale ulegnie oczywiście to zmianie w momencie, kiedy rozbudujemy sklep tutaj tam dalej. Nie? O, ta, ta ściana zniknie, wówczas to się tam wszystko jakoś tam poprzesuwa, przemebluje, może jeszcze jakaś kolejna licencja dojdzie. No i wówczas y, będziemy w stanie y, reorganizować tutaj te kasy, bo one w ten sposób stać oczywiście y, nie mogą. Klienci obsłużeni, no jeszcze, jeszcze nie do... Aha, to jest y, wyładowywacz, ale tam jeszcze klient się szlaja po sklepie, więc musimy cierpliwie poczekać, aż, y, aż on skończy. Tutaj trzeba porządek będzie zrobić z Modeną, ponieważ Modena powinna mieć jakby własną sekcję. To jest aż pięć produktów, które, które mają w swojej ofercie, w swojej kolekcji. Te urban chiki, one też tutaj być nie mogą, bo tylko przeszkadzają. Zresztą są odseparowane od gaci. W sumie to nie wiem, co to, drogie panie, co to jest? No bo tutaj mamy takie e, króciutkie ala shorty, ala majtki, takie widać tu bułeczkę e, uwydatnioną taką, no, co to jest? Gacie czy shorty? Czy spodenki? Jak to traktować?
No cóż, <clears throat> no dobra. Hmm. Czego brakuje, czego nie brakuje. I jak wam, chłopaki, idzie? No, idzie masakrycznie. Idzie masakrycznie. No ale dobrze. Wykładacze towaru jeszcze pracują. No i dobry sposób na to, żeby, żeby ten towar tutaj był, to po prostu pozwolić im przed otwarciem sklepu, żeby uzupełnić zapasy oczywiście. My koszt zaopatrzenia wydaliśmy cztery... Aha, chyba na krzesło. Ale całkowita sprzedaż, zobaczcie, na poziomie dziewięciu tysięcy to jest całkiem, całkiem nie, niezłe. Płacimy prawie półtora tysiąca pracownikom. No ale oni po coś tutaj są, nie? Także tak to wygląda. Yy, sprawdźmy, jak wygląda sytuacja. Okej, dwoje siedzi. I trzeci chyba też powinien już usiąść i będziemy mogli sklep otworzyć. A nie? On jeszcze ma coś... No to czemu ci się tutaj nie wzięli, żeby szybciej było? No o co się rozchodzi? No kuźwa, to jeden będzie teraz zapierdzielał na wysokości lamperii, a szanowni państwo tutaj randkujecie sobie, romansujecie? W sumie się wcale nie dzieje, bo to fajna. Ale ty to taki, powiem szczerze, niewyględny jesteś. Clothing Store Simulator, aha. Ciekawe, czy, czy te identyfikatory można byłoby jakoś podpisywać. Nie wiem, imionami. Gościu, rusz ty dupę. I ty drugi też. No i toś boską. Panie, skończyłeś pan, bo ja chcę sklep otwierać. Ty, no zobaczcie co. Aha, czyli on jeden rodzaj ma tutaj wbity w swój system, że tak powiem. Ale co on niesie? Spódniczki? Czy co on niesie? A to, aha, spodnie żeś wziął. Czy ty już usiądziesz na dupie? Nie, no ja otwieram ten sklep, bo to nie ma sensu. To już towar jest, więc można otworzyć śmiało. sześć tysięcy dziewięćset. Zobaczmy, czy jesteśmy w stanie, po o, oczywiście opłaceniu rachunków, yy, p, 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 rozbudować tutaj. Aha, dziewięć tysięcy kosztuje kolejny obszar. Mhm. Mhm. Dobra. To w takim razie my możemy, załóżmy, zaprojektować tutaj, powiedzmy, uniform dla, dla tych miglanców, tak? Uzupełniacz, uzupełniacz zapasów. Jaki mógłby mieć kolor tego swojego stroju? Gdzieś taki, powiedzmy, no nie wiem. No niekoniecznie. Może niebieski, taki bardziej granat, taki, no niebieski. Dobra. Smerfetki są niebieskie.
Ogarnijmy ten temat. O, tak tu zrobimy ładnie. Wykładacz towaru. Kurde, jak to się fachowo nazywa tutaj w Polandii? Wykładacz towaru to, to tak troszeczkę... Nie wiem. Szczerze, nie wiem. Daję smerfetkę. O, między cycusie. A może większą tę smerfetkę, no. Dobra, to, to już tak, no dawaj na maksa smerfetkę. O. Ona będzie miała pewnie gdzieś tutaj identyfikator. To, to tak zrobimy i, i napiszmy tutaj, no nie wiem. Aha, a jeszcze z tyłu przecież. O, na plecki proszę, żeby wszyscy wiedzieli, yy, że to jest tutaj ta nasza, ta nie hello, tylko kurczę. Ja nie wiem, no chyba zaopatrzenie napiszę, nie? No bo jak? No, chyba tak wezmę. Yy, I biały kolorek. Ale nie takie wielkie, no kuźwa ty. Zaopatrzenie. Proszę. I tutaj, żebyśmy my też wiedzieli, no nie takie małe. O, proszę. Kupmy to za pięćset. I teraz y, dla panów. Edytuj projekt. Y, farba. Oczywiście też będzie niebieski, taki bardziej granatowy, taki, nie no, to, to nie, nie wiem, to już jest granat, czy jeszcze niebieski? Kuźwa. Są dylematy, co? Ładnie mu to omalujemy. Gościu też będzie ze smerfetką na torsie e, chodził, dumny i blady, i będzie prezentował tutaj ładnie. O, proszę uprzejmie. I z tyłu logo. I tutaj pisanie. To chyba naprzód idzie. Ok. I z tyłu nieco większy tam był. Proszę, i kupmy to. Natomiast pracownik magazynu, ja widzę, że tutaj to tylko faceci będą. Będzie miał kolor, yy, będzie miał kolor czarny. I taki jak jest. Ale smerfetka must have. No to, to jak bez smerfetki? Rozmiar naklejki, proszę bardzo. Gościu, będziesz miał ale naprawdę przekozackie te stroje. Yy, I teraz pisanie, no i to będzie magazynier.
Proszę bardzo. Zacna fucha. Bardzo potrzebna. Bo bez niego to co byśmy mieli na tym magazy- na, na tym magazynie? No, wielkie nic. <clears throat> Przepraszam. czternaście tysięcy. Zobaczmy, jak oni... O, proszę. Zaopatrzenie chodzi. Elegancko, nie? Wyróżniają się w, spośród klientów. Generalnie chciałbym zobaczyć jeszcze tylko, jak ty wyglądasz. Mistrzu, kurwa! No nie da popatrzeć. To chodźmy na magazyniera. O, na ciebie popatrzę. No i ma i ten identyfikator. Magazynierzy mają czarne koszulki i brązowe gacie. Szkoda, że spodni nie można zmieniać. To ja bym im takie kombinezony porobił, wiecie, takie, wiecie, jak śmieciarze mają. <laughs> Ale już po kolorze koszulki oczywiście są też doraźnie napisy, gdyby um, nie zauważył ktoś koloru koszulki, no to są i napisy, że to jest magazynier, albo zaopatrzeniowiec, nie? Albo tam, no nie wiem, kasjer. Także tak to wygląda. Praca w re, szanowni państwo, prawie osiemnaście tysięcy. Myślę, że my już możemy wejść spokojnie w rozbudowę e, o kolejny obszar za dziewięć koła. Następny będzie nas kosztował czternaście, a tych obszarów to mamy trzydzieści dwa. I potem to już wiadomo, że, że konkretne pieniądze będą. I tu już rozbudowaliśmy sobie o taką wnękę. Ja oczywiście pozarabiam i poczekam, aż będzie można rozbudować aż tam. Coś tu nie... Aha, myślałem, że przejść nie mogę. I co? I myślę, że podsumujemy sobie dzionek. No, trochę tych pieniędzy wydałem, bo... O! Czyli tej rozbudowy nie policzyło. No to bardzo ciekawa sprawa jest. Dobra, otwieram od razu. Widzę, że chłopaki z magazynu to już się ogarnęli z towarem, także elegancko, elegancko. Mamy co rozkładać. I teraz tak, zastanawiam się, co by tutaj później zrobić z tym fantem, bo, ale tylko, że, że będziemy potrzebowali niesamowite ilości pieniędzy, bo ja jednak zdecyduję się raczej na wejście w taki, w takie uzupełnienie magazynu, żeby tutaj było pięć kartonów może na, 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 jeden, na jedną odzież, na jeden taki o. Jak są sukienusie, to pięć. Jak spódniczki, pięć. I tak dalej, i tak dalej. Ale to jeszcze się zastanowię, no bo generalnie rzecz ujmując, jak tych rzeczy tam dojdzie jeszcze więcej, no to No to nie wiem w sumie. No bo jak dojdzie ich więcej, to raczej nie będą tak szybko pojedyncze modele schodziły, tak? Czyli nikt się nie powinien rzucać na sukienusie, tylko brać tam różnorodnie, ale to też różnie bywa, nie? osiemdziesiąt sztuk towaru, zakładając, że oba kartony tu będą wyładowane po brzegi, to może starczy, ale może nie. To zobaczymy. Też nie wiadomo, ilu tych klientów będzie. No i też pytanie, od czego zależy ich przyrost. Gościu tu w naszej kanałowej koszulce śmiga. Bo jeżeli przyrost zależy, załóżmy, od powierzchni sklepu, czy ilości licencji, czy ilości kasjerów, no to to trzeba wiedzieć i zwrócić na to baczną uwagę i po prostu wykonywać. Widzę, że rzeczy w przebieralni są, to jeszcze je tutaj pościągam. Dobra, i możemy to porozkładać, więc to jest style, a to jest Urban Chic, sorry. Urban Chiki mamy tutaj. To jest sweterki takie niby takie ala bożonarodzeniowe, takie zimowe, takie cuda. Tutaj idzie to. Ta kraciasta koszula. Tutaj. Bardzo fajnie to jest ogarnięte, że, że ja jestem w stanie się tutaj odnajdywać i e, intuicyjnie działać, patrząc po prostu szybciutko, lokalizując dany produkt. I to odkładać. Nie? Także to mi się podoba. To, to jest akurat dobre. Okej, proszę Państwa, mamy kolejnego magazyniera, mamy kolejnego wykładacza towaru, mamy rozbudowę sklepu o, o kolejny segment. Na razie nie podpisuję licencji na nową e, markę. Będziemy później starali się zadziałać w aspekcie e, reorganizacji tych kas, bo to nie może być tak, że kasy są różne. Zresztą ta to jest taka malutka. Zamienimy tej pani tę kasę na taką i myślę, że będzie lepiej. Chociaż ta to jest taka strasznie wielgachna. Tak, job twoju mać. Dobra, dzięki wielkie za obejrzenie materiału. Zostawcie łapki w górę, zostawcie suby. Sekcja komentarzy oczywiście jak zawsze należy do Was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.